Uruchamiając system multimediów openR Link możesz wybrać profil użytkownika, który zostanie zastosowany do systemu i pojazdu. W pojeździe może być skonfigurowanych 5 profili użytkownika umożliwiających pełną personalizację. Jeśli nie masz jeszcze profilu, naciśnij ten przycisk. Proszę zauważyć, że pierwszy utworzony profil staje się domyślnie profilem administratora. Niektóre ustawienia, takie jak konto MyRenault, są dostępne tylko za pośrednictwem profilu administratora. Następnie utwórz dodatkowy profil, postępując zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Gdy wybierzesz profil użytkownika, zostaną odczytane ustawienia zapisane w systemie, jak konta MyRenault i Google, historię zużycia i nawigacji, wskazania ekranu i zsynchronizowane telefony. Zostaną także odczytane ustawienia fotela, systemu MultiSense, radia i systemów wspomagania jazdy. Na stronie profilu możesz zmienić kilka ustawień. Jeśli chcesz do nich przejść, ściągnij ekran w dół, aby zostało wyświetlone centrum powiadomień. Wybierz profil, a następnie zmień żądane ustawienie. Nazwa profilu lub skojarzony obraz. Opcja Zabezpieczenie profilu pozwala zmienić tryb blokady profilu. Ponadto możesz skonfigurować konta MyRenault i Google. Naciskając ikonę ustawienia, możesz zarządzać profilami i kontami albo usunąć swój profil. Ze względów bezpieczeństwa regulacji tych należy dokonywać, gdy pojazd stoi w miejscu.